Jacku, bardzo się cieszę, że zaprosiłeś nas na premierę i taki wieczór właściwie autorski swojej książki. Tak się zastanawiam, co cię zainspirowało, bądź kto do tego, aby ją napisać?
<laughs> Dobrze, ale to nie jest mój wieczór, tylko wieczór poświęcony chorobie. I temu przypadkowi, mojemu przypadkowi rzeczywiście um, zachorowałem, a potem w jaki sposób wyszedłem z tego. I, i, i ten sposób wyjścia był taką, jest, jest taką metaforą dla nas wszystkich, że jednak nie warto się poddawać, wiesz? Że to chciałem powiedzieć przez tą, przez tą książkę. Razem z Sergiuszem Kinkwartem napisaliśmy tą książkę i pisaliśmy ją szybko bardzo, jeszcze w takim stadium ostrym choroby. No i chyba wyszła fajna książka, wiesz, fajnie się czyta.
Jak w ogóle zmieniło się twoje podejście do życia po udarze?
Bardziej zacząłem zwracać uwagę na to w życiu, może na, um, nie, że coś jest zrobione, ale jak jest zrobione, wiesz? Bo można być bogatym na przykład, ale można być bogatym w różny sposób. Um, co to znaczy być bogatym? No, można mieć dużo pieniędzy i zagarniać do siebie, a można, nie chodzi mi o to, żeby być filantropem, ale można ich używać, tych pieniędzy, do czegoś większego niż się jest samemu. I to, to jakby to jest taka, taka metafora e, mojego rozwoju. Po, po to ta choroba chyba była, wiesz?
Kto okazał ci największe wsparcie w tym okresie?
Największe wsparcie mi okazali synowie. To ciężko mi to mówić, bo, bo było sporo osób, wiesz, takich bardzo pomocnych w moim życiu, ale takie wsparcie naprawdę okazali mi synowie, ponieważ okazali mi troskę. Po prostu. Najnormalniej w świecie troskę. To znaczy byli wtedy, kiedy mi ich brakowało, byli wtedy, kiedy byłem zły na coś i oni się zachowali naturalnie w każdej sytuacji. Nie byli jak terapeuta, że uspokaja, jest spokojny, taki, wiesz, dobrze ułożony, tylko byli szorstcy, byli, wiesz, nie, nie, nie mają żadnej wiedzy, więc byli różni bardzo, ale dopasowywali się do mnie. Fantastycznie.
Jak teraz widzisz swoją dalszą drogę zawodową?
Świetnie.
A czym będziesz się zajmował? Wiem, że cały czas aktorstwem, ale może są jakieś przed tobą nowe projekty.
E, tak, oczywiście, że są. Nie chcę teraz w tej chwili <laughs> mówić, co to będzie, ale taki na pograniczu tego, co w tej chwili robię, tego naszego spotkania, choroby i motywacji. Tak.
Czyli to będzie trochę taki coaching.
Tak, coś takiego będzie. Dla większych grup osób będzie, tak.
A co z aktorstwem?
No jest na razie, cały czas jest i dobrze, dobrze jest.
A masz jakieś marzenie, które chciałbyś zrealizować zawodowe? Takie wiesz, gdzieś zagrać?
Nie, nie mam. Nie mam żadnych.
Szkoda!
<laughs> Ja wiem, że tak mówisz. Byłem pewny, że tak się, tak się do tego odnosisz. No, no, no tak, ale wiesz co, po takiej bombie atomowej, co może być jeszcze zawodowo interesujące?
Ale ty jesteś w tak y, pozytywnym nastroju, że muszę przyznać, iż naprawdę nie wiem, czy to ta książka tak działa na ciebie, że to jest, wiesz...
Nie, <laughs> znaczy mam tego trochę w domu, ale nie, to nie książka działa. Po prostu um, dobre samopoczucie, dobre, um, dobre myślenie, takie mam nadzieję, że zdrowe myślenie o życiu w ogóle w tej chwili. E, tak, okej. Jest mi w tej chwili naprawdę dobrze.
Super, a jeszcze tak się zastanawiam, bo wiem, że tam była jakaś sprawa mieszkania, w którą była też zaangażowana Małgorzata. I jak to wszystko się zakończyło?
Normalnie, ja nie mam nic w tej chwili.
Zaczynasz tak naprawdę życie z czystą kartą.
Tak, <laughs> i, i muszę nadrobić zaległości. Zaległości trzech lat, czyli kupić sobie jakieś mieszkanie, może samochód, o niczym więcej nie marzę. Znaczy, nie to, żebym marzył o tych rzeczach, ale no, startuję od zera. Szkoda, że w takim wieku.
Ale wiek to jest, słuchaj, tylko liczba, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Ludzie mogą startować od zera wieku trzydziestu, pięćdziesięciu i sześćdziesięciu lat.
Trzymam cię za słowo w takim razie, że wiek to jest tylko liczba. No dobrze, no to znaczy wiesz, no jest trochę dla mnie wyzwaniem zarobić pieniądze na mieszkanie, dom, potem na samochód i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, no przyjmuję to wyzwanie.